Witam kochani, mam na imię Lidia, jestem dorosłym dzieckiem z rodziny dysfunkcyjnej, dorosłym dzieckiem z rodziny alkoholowej. Pragnę podzielić się z wami dzisiaj nowym tematem, który jest mi bardzo bliski i ważny, chyba najważniejszy, bo to jest temat egzystencjonalny związany z duchowością, religi- religią, poszukiwaniami to, duchowymi co do, dotyczącymi siły wyższej. Chyba to jest najważniejszy, tak jak powiedziałam, temat i chciałabym z wami się podzielić takimi właśnie moimi przekonaniami w tej kwestii. Więc jeśli chodzi o religijność, to mam jako dorosłe dziecko z rodziny dysfunkcyjnej bardzo duże zranienia w tej kwestii. I tak jak powiedziałam w moich poprzednich wideo, nagraniach, rozdzielam to, co jakby duchowość i religijność, aczkolwiek w moim przypadku to się czasami zazębia i program, programy dwunastokrokowe wprowadzają w moje życie nowe, nowe rozumienie religijności, duchowości, pozwalają od, nabrać dystansu w stosunku do tego, co, co było w domu, w stosunku do tych przekonań, czasami bardzo lękowych, nie mających związku z tak prawdziwym obrazem Boga i siły wyższej, który, który, który poszukuję. Więc wyrosłam w domu, gdzie mówiło się bardzo dużo o religii, o Bogu. Moja mama bardzo często mówiła, że skoro się dzieje źle w domu, to znaczy, że pewnie żeśmy pozbadli Boga, nie? Pozba- po, porzucili Boga. No, szczerze mówiąc, to ten motyw religijny był wszechobecny w domu. Był on z jednej strony czymś bardzo pozytywnym, z drugiej strony bardzo toksycznym. Moja mama, to moja mama właściwie była taką osobą, jest taką osobą bardzo wierzącą w potocznym znaczeniu tego słowa, ale przy tym miałam bardzo dużo przymusu, kontroli, i oceny dotyczącej mojej religijności. Nie było w tej, w tym żadnej refleksyjności i dotychczas moja mama jeszcze próbuje w tej kwestii kontrolować. Chociażby na przykład przez długi czas wysyłała mi obrazki święte, na przykład świętego Józefa, nie pytając, czy ja mam na to ochotę, czy nie. Tu nie chodzi o to, że ja nie lubię obrazków, tylko chodzi o to, że to była forma taka kontroli. Jeszcze niedawno, kiedyś wychodziłam akurat z kościoła, ale to nie ma, nie miało związku, ale tak jakby intuicyjnie zadzwoniła do mnie na komórkę i zapytała, czy ja chodzę do kościoła. Już byłam grubo po czterdziestce. No także to jest w ogóle nieadekwatne. To jest taka infantylizacja, która była wszechobecna. Szczególnie ze strony, szczególnie ze strony właśnie mojej mamy. Taki, nie było w tym jakby potraktowania z szacunkiem, z taką, z taką dorosłością własnych dzieci, nie? Z jednej strony ja byłam bardzo zadowolona z tego, że chodziłam do kościoła i chodziłam dość chętnie jako dziecko, ponieważ tam spotykałam du- dużo sympatycznych osób, dużo sympatycznych sióstr zakonnych, dużo sympatycznych księży, <clears throat> miłych, a jeszcze to był okres w ogóle taki charyzm-, charyzmatyczny soli-, solidarności, więc bardzo dużo mam takich właśnie wspomnień z bardzo takich osób z kościoła, no bardzo bohaterskich, nie? I prawdziwych. Natomiast w domu, tak jak powiedziałam, moja babcia mówiła, no tu nie chcesz wynieść śmieci, a matka przez ciebie płacze, a tak to pod ołtarz idziesz, nie? To już potem po takim czymś to już mi się nie chciało chodzić pod ołtarz. Dzieciaki, koleżanki pewnie mnie uważały za jakąś ciągle latającą osobę do kościoła, a dla mojej mamy byłam jakaś niewierząca, niedowierząca i zawsze mnie porównywała, a zobacz, jakie te sąsiadki, sąsiadki chodzą do komunii, jakie one pobożne i tak dalej, i tak dalej, jakie posłuszne matce, na wszystkie majowe, czerwcowe, lipcowe, nie wiem, chodzą do kościoła. No więc jak pamiętam, że szłam do pierwszej komunii, to miałam bardzo duży problem, bo się czułam bardzo niedoskonała i grzeszna i nie rozumiałam, jak to jest możliwe, że inni chodzą do tej komunii, a ja nie jestem w stanie być w takim stanie bez grzechu w stu, w stu procentach, nie? Czyli ta była ta perfe-, ten perfekcjonizm, kontrola. I czułam się niegodna, nie? Chciałam co chwilę latać do spowiedzi, nawet po kilka razy na dzień przed pierwszą komunią, no więc to było chore. Tak naprawdę nikt mi do końca nie wytłumaczył, zresztą wtedy to też ogólnie nie tłumaczono dzieciom, co to jest grzech, kiedy pojawia się grzech. Nie uczono też odpowiedzialności, no bo, no bo tak naprawdę albo to jest tak bardzo uproszczone, zinfantylizowane, ale nie uczy jednocześnie odpowiedzialności do, do, w stosunku do ponoszenia odpowiedzialności za, za swoje czyny, za postawy, nie? Też bardzo jako dziecko się bardzo bałam, bałam się bardzo diabła, bałam się potępienia, no i gdzieś wewnątrz w tej części dziecięcej nadal jest ten taki, taki paniczny, straszny lęk eschatologiczny, nie? Więc jeździłam na różne pielgrzymki, uczestniczyłam w, od dziecka, od maleńkości praktycznie w sypaniu kwiatków, chodzeniu do pierwszej, chodzeniu na właśnie na różne procesje. Byłam aktywna, śpiewałam w scholkach już w podstawówce. No i to było okej, bardzo mi się to podobało, wyjazdy do Częstochowy z siostrami. Poznawałam tam różne fajne dzieci. No i to, to bardzo mi się podobało. Natomiast to, co mi się bardzo nie podobało, to takie skrajności, które w domu przeżywałam, bo mój brat był też ministrantem, był lektorem i jeździł, jeździł na różne rekolekcje, no ale nastąpiła u niego taka zmiana, kiedy poszedł do liceum, taki bunt, nie? On już wtedy tam miał piętnaście czternaście lat. No i z takiego ministranta, lektora, osoby bardzo pobożnej stał, zmienił się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Zaczął się buntować, zaczął łamać nawet ponoć krzyże, lekceważyć obrazy święte. No to jest takie drugie dla mnie zranienie, bo jednak te wartości są strasznie dla mnie ważne i ja mam bardzo duży respekt i szacunek wobec wartości religijnych, wobec te, korzeni, wobec no, duchowości, wobec duchowości chrześcijańskiej. Natomiast, natomiast towarzyszy mi takie poczucie bycia niegodnym, bycia grzesznym. No i, i od początku miałam problem z pójść, chodzeniem do komunii, bo mi się zawsze wydawało, że nie jestem godna. I pamiętam, jak chodziłam na pielgrzymkę i wszyscy szli do komunii, a ja do tej komunii nie chodziłam, bo nie czułam się godna, nie? I to już, już był, była przyczyna potępienia. Moja matka wtedy mówiła, no zobacz, jak wy jesteście, wszyscy idą do komunii, a wy nie idziecie do komunii. Czyli ona po prostu jakby skupiała się i widziała to zło w nas, w nas dzieciach. No i jako też małe, małe dzieci mieliśmy różańce w, w pokoju, no i ten pies, piesek, mieliśmy małego pieska, no i ten piesek po prostu zęby, zęby po prostu ostrzył, że tak powiem, i gryzł różne drewniane przedmioty papierowe, drewniane przede wszystkim. No i pogryzł nam te różańce, no i babcia krzyczała, że nas Bóg się będzie gniewał. Znaczy, ja mam szacunek też do różańca i do tego wszystkiego, no ale co można dzieciom, dzieciom, dzieci straszyć tym? Po prostu z jednej strony powinno się uczyć szacunku, uważam, i odpowiedzialności dziecko, ale <clears throat> nie wprowadzać religii lękowej, nie? Bo bardzo często znam bardzo wiele osób, które poszły z jednej skrajności w drugą, nie? Rzucić wszystko i powiedzieć, że jestem ateistką albo wierzącą niepraktykującą, albo w ogóle antyklerykałem. No nie, to, to mi nie odpowiada. Zawsze wiedziałam, że gdzieś intuicyjnie, że Bóg jest, że siła wyższa istnieje, że jest niezwykła wartość, ma, ma ta duchowość chrześcijańska, duchowość, religia i kultura, która za tym idzie, ale muszę odciąć się od tych przekonań, które wyniosłam z domu, związanych z lękiem, z takim przedstawieniem Boga jako takiego, takiego kata, kontrolera, karzącego, niemiłosiernego, tylko kontrolującego. Zresztą, jak sami wiecie, jeśli ma, ma się dysfunkcyjnych rodziców, to się ma też dysfunkcyjną duchowość i religijność i trzeba to przepracować również. Z jednej strony ma się ją dysfunkcyjną, ale dobrze, że w ogóle się ją ma i że się wierzy w tą siłę wyższą, bo wiara jest sama w sobie darem, nie? Ja jestem za to wdzięczna Bogu. No to dla mnie to też jest z drugiej strony wsparcie. Być może gdybym nie miała tej wiary wewnątrz, w sercu, no to nie miałabym motywacji do wielu zmian, do podejmowania pracy nad sobą. Nawet chyba by depresja znacznie, znacznie gorzej przebiegała. Nie wiem, nie miałabym siły do życia. Jest czasami bardzo trudno, ale wiem, że, że istnieje Bóg, że istnieje siła wyższa, ale ja potrzebuję do tego wszystkiego wolności. Kiedyś spotkałam takiego księdza polskiego na emigracji, tutaj gdzie mieszkam, i miałam wrażenie, że jak go widziałam, był bardzo taki autorytarny, narzucający, kontrolujący. No i miałam wrażenie, że to mnie blokowało, że nie byłam w stanie nawet chodzić na jego mszę. Stawał na końcu kościoła i, i na przykład miałam takiego znajomego i mówił, kiedy ślub, kiedy ślub? No, no, no więc y, ja uznaję wartości chrześcijańskie i te wszystkie zasady, natomiast nie można człowieka kontrolować i przymuszać, bo sam Bóg daje człowiekowi wolność, a jeśli ktoś inny, zwykły człowiek staje, staje po stronie Boga, wszystko wiedzącego i próbuje narzucać człowiekowi, no to coś jest nie w porządku. No więc y, dla mnie Bóg jest prawdziwą osobą, nie jest takim, jakąś chmurką, jakimiś oparami, tylko to jest prawdziwa osoba, nie? Bóg pełen miłości, ale i prawda. Bóg pra- prawdziwy, Bóg, który jest prawdą również, jak i miłością, czystą miłością. A ponieważ jest prawdą, to też ode mnie, nie mówię, że żąda, ale jakby przywołuje mnie do odpowiedzialności za swoje życie, nie? Że zabranie odpowiedzialności za swoje życie. Jeszcze czasami mam właśnie takie momenty, gdzie tej siły wyższej nie, nie, nie czuję, mam takie wątpliwości czasami, a może nic nie ma po tamtej stronie. No, to takie są momenty, ale gdzieś w sercu mam to, to ziarenko wiary, może ono nie jest wielkie, ale, ale jest, nie? Także to jest, to jest cenne. Natomiast w progr- na programie dwunastokrokowym dowiedziałam się, że mogę powierzać krok drugi, krok trzeci. W kroku drugim jest mowa o tym, że, że właśnie siła wyższa może przywrócić nam jasność, jasność myślenia, nie? Wyjść z tego szaleństwa, dysfunkcji. I że w trzecim mogę powierzyć Bogu swoje życie, nie? Swoje zdrowienie. No ja, ja jeszcze z tym mam duży problem, bo powierzyć to znaczy kontrola, bo takie jest wewnętrzne przekonanie, no bo jak wszystko oddam Bogu, no to, no to nagle się coś zdarzy, nie? A co się stanie, jeśli Bóg na przykład mi coś zabierze, nie? Albo, albo na przykład jakaś choroba się zjawi. No, prawdziwe zaufanie do Boga to jest wielka łaska, wielka też decyzja. Pamiętam, że jak zaczęłam chorować na elektrowrażliwość i pojawiły się te paskudne choroby uszu, to, to pamiętam, że miałam takie momenty, że mi się nie chciało żyć i, i, i miałam pretensje i żal naprawdę do Boga. I wtedy krzyczałam do Boga: Boże, dlaczego mnie to zsyłasz? Jeszcze, jeszcze niedawno też miałam żal, mam żal czasami do Boga za tą dysfunkcję rodzinną. Dlaczego, skoro się tyle o Bogu mówiło w domu, to dlaczego um, po prostu um, jest tyle zła i tyle cierpienia w moim życiu, nie? No to, to jest trudne. No, natomiast na to nie ma jednoznacznej odpowiedzi. E, To tylko akt zaufania i powierzania to nie jest akt dnia codziennego, że to dzisiaj tylko raz, ale to jest codziennie, w każdym momencie. To jest bardzo trudne. Natomiast ta wiara we mnie jest, i w, ale jest trudna. To wszystko jest bardzo trudne. W kroku jedenastym nawiązuję trwałą, trwały kontakt z siłą wyższą poprzez modlitwę, medytację. Trochę to tak brzmi, modlitwa, medytacja, ezoterycznie, nie? Bo dużo się w tej chwili o tym mówi, o tym, że medytacja orientalna to jest, no, no może być szkodliwa, nie? No i też myślę tak, że czasami tak jest, ale, ale nie chciałabym stosować cze-, takiego patrzenia czarno-białego, perfekcyjnego i kontrolującego. Medytacja, czasami jakieś oddechy, czy jakaś relaksacja jest konieczna. Na przykład ja mam te problemy zdrowotne i potrzebuję się zrelaksować, ale powiem tak, że na przykład modlę się, przymuszam się obecnie do modlitwy, ale ta modlitwa to jest takie modlenie się tymi klasycznymi modlitwami. Podłączam się też pod różaniec, podłączam się też pod koronkę i to wszystko uznaję. Ale czuję, że potrzebuję takiego porządku, porządkowania. Przy-, Przygotowywałam się kiedyś do takiej spowiedzi swojego całego życia, ale to po prostu jest dużo roboty do wykonania. To tak samo jak, jak na krokach. Ale myślę, w jakimś aspekcie na programach dwunastokrokowych robi się na przykład na czwartym kroku rozrachunek swojego życia. I myślę, że to może pomóc, dlatego że to jest takie bardzo zdrowe. Przyglądam się swojej odpowiedzialności, co ja komuś zrobiłam, nie? I jest też mowa o zadośćuczynieniu w programie. Więc żeby u-, wyzdrowieć i nie powtarzać tych zachowań, no to jest też taka, jest, jest zadośćuczynienie i ono jest konieczne i tak naprawdę w duchowości chrześcijańskiej czasami się o tym zapomina, o zadośćuczyć-, o zadośćuczynieniu Bogu i ludziom, o mocnym postanowieniu poprawy, że będę dążyła do życia, no życia takiego w, bycia autentycznym w prawdzie. No więc program, program dwunastokrokowy D D A lub każdy inny program zaprasza mnie do, do życia autentycznego, życia w prawdzie, nie? Dlatego to jest bardzo cenne i programy dwunastokrokowe mogą pomóc w wzmocnieniu duchowości, a wielu ludzi, którzy nie mają żadnej duchowości, z tego co wiem, mogą naprawdę doprowadzić do, do, do do odkrywania swojej własnej drogi duchowej. I to jest niesamowite, że być może wielu ludzi właśnie dzięki programowi uwierzyło, że Bóg jest. Tutaj nikt jeszcze z tamtego świata nie wrócił, tylko Chrystus według wiary chrześcijańskiej. Więc to jest takie, jak powiedział Pascal, filozof, filozof bodajże chyba szesnastowieczny, wielki filozof, nau-, naukowiec, matematyk, że jest coś takiego jak założenie, że, że Bóg istnieje, że lepiej założyć, że Bóg istnieje, niż że Bóg nie istnieje, bo jeśli po tamtej stronie się spotkamy z Nim, no to można całe swoje zbawienie zaprzepaścić. Więc z tą duchowością to jest bardzo taka indywidualna sprawa i kwestia swo-, swojej własnej drogi i nikt nie może narzucić komuś. Myślę, że moja mama te-, też jest tak jakby religijnie, pod pewnymi względami uzależniona od religii, nie? Jest coś takiego, że można być uzależnionym od, od religii, a nie wejść, wcho-, w, w, wchodzę w duchowość. No i też religijność chora może być źródłem kontroli. Zresztą bardzo dużo się w tej chwili już nawet w Kościele katolickim mówi o tym. Są, są różne te, tego typu książki, wykłady na temat ner-, nerwicowej, neurotycznej religijności. Ja kiedyś robiłam rekolekcję uzdrowienia we-, wewnętrznego i tam usłyszałam, że Bóg jest miłością. No tak, ja usłyszałam o tym, ale czy ja jestem do końca do tego przekonana? No to nie wiem, bo, bo obraz ojca, miałam ojca gdzieś dalekiego, nieobecnego, kontrolującego i kogoś, przez kogo się nie czuję kochana. Czy, czy taki jest Bóg? Nie, chyba nie. E, tylko, że Bóg daje mi wolną wolę, daje mi tą całą wolność, że ja mogę nie mogę mu na, nie odpowiedzieć na jego, na jego e, otwarcie się na mnie. E, mogę, mam wolność szukania go. To jest chyba po to tutaj jestem tutaj na tej ziemi, tak mi się wydaje. No to jest bardzo długi temat, temat rzeka i myślę, że to też, co mi osobiście bardzo dużo pomogło, no, programy, program dwunastokrokowy, lektura literatury, nawet y, ostatnio czytam literaturę e, taką dodatkową, A A, D D A, Alanonu, ale też uczestniczenie w różnego rodzaju rekolekcjach. E, jak do mnie Bóg mówi, przemawia? No ja myślę, że przede wszystkim ja jestem bardzo wrażliwa na sztukę, na wszystko, co jest związane ze zmysłami wizualnymi, na muzykę.
Przez jakiś czas zajmowałam się, chodziłam na warsztaty ikon, więc wizualna strona. I tak samo muzyka. Kiedyś miałam okazję być w takim parę dni klasztorze benedyktyńskim. Przepiękne śpiewy. Tak samo śpiewy prawosławne. No to jest takie spotkanie z duchowością. Kiedyś nawet byłam w, właśnie na takich warsztatach w klasztorze prawosławnym. Spotkanie z duchowością to też spojrzenie na moje życie właśnie w momentach, kiedy miałam takie trudne momenty, no że, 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 że zdrowie, że zdrowie fizyczne nie zawsze idzie w parze ze zdrowiem duchowym. No i że na pewno to ta świadomość, że życie się nie kończy tutaj, pomaga znieść bardzo wiele rzeczy trudnych, na przykład choroby i tak dalej. No i pozwala nie czuć, czuć się mniej samotną, ponieważ wiem, że jest siła wyższa, ponieważ wiem, że jest Bóg. No więc, no więc nie jestem sama. No kwestia siły wyższej to jest jeszcze długi temat rzeka. Jestem ciekawa, jak wy na ten temat się zapatrujecie, jakie są wasze doświadczenia, więc podzielcie się tym. Także dziękuję z góry za, za dzwoneczki, za subskrypcje. Może to komuś pomóc i te subskrypcje powodują, że coraz więcej ludzi może docierać do właśnie tego typu świadectw, które ja też słucham czyichś, czyichś wypowiedzi, czyichś świadectw i to jest taki wzajemny dialog. dialog. Także jestem otwarta na wasze opinie, wasze posty. Bardzo ciepło was ściskam, trzymajcie się i do usłyszonka. Lilia.